W dużym skrócie zaczniemy, z Szotem gadaliśmy o tym, też że fajnie by było zrobić pewne podstawy matematyki dyskretnej, ale rozumianej bardzo praktycznie. To znaczy nie ładować się w rzeczy, które są nikomu niepotrzebne, bo w większości kursy uniwersyteckie czy kursy książkowe mają mnóstwo informacji, z których prawdopodobnie przydatne jest pewnie maksymalnie parę procent. I chcemy wyciągnąć te parę procent i dać je wam tutaj jako, powiedzmy, swego rodzaju narzędzie, które się przyda w pracy. Wybór, to będzie tak naprawdę wybór w gruncie rzeczy zagadnień z matematyki dyskretnej. Ja lubię pisać po tablicy, ja będę pisał po tablicy. Jestem człowiekiem, który lubi pisać po tablicy. A tak naprawdę wszystko, całą naszą opowieść zaczniemy od grafów. Ci i te z was, którzy były w piątek, kiedy opowiadałem o wyszukiwaniu połączeń kolejowych, była tam pewna luka do zauważenia, znaczy mówiłem o grafach, ale nie mówiłem, czym jest graf i robiłem to celowo, wiedząc o tym, że będę o tym mówił dzisiaj. Grafy w informatyce to zagadnienie bardzo szerokie, zagadnienie bardzo często używane, używane w bardzo wielu rzeczach. Używane po pierwsze do wyznaczania tras, jak mogliśmy już zobaczyć sobie, czyli na przykład do wyznaczania połączeń kolejowych, do wyznaczania połączeń samochodowych, do wyznaczania połączeń pieszych i tak dalej, czy też do, nie wiem, do wyznaczania jakiejś siatki, która w najłatwiejszy sposób pozwoli nam rozwieść, powiedzmy, materiały. Po drugie, jakieś relacje między użytkownikami. Na pewno część z Was słyszała o grafowych bazach danych. Jeżeli tak naprawdę zaczniemy rozważać, powiedzmy, Facebooka czy jakiś inny system społecznościowy, to możemy o tym myśleć właśnie jako takim grafie, gdzie użytkownicy są ze sobą połączeni relacją przyjaźni albo nie są połączeni. Czy też może to być równie dobrze jako graf, możemy nazwać system na przykład ankiet z jakimś flow, z jakimś przepływem. To oczywiście nie jest w żadnym wypadku zamknięte wyliczenie, ale w każdej z tych sytuacji gdzieś te grafy będą. No i teraz tak, jeśli znamy trochę matematykę dyskretną, znamy trochę teorię grafów, będziemy mogli pewne rzeczy wyciągnąć prosto albo kopać się z koniem. I do tego zaraz przejdziemy, nie do kopania się z koniem, tylko do wyciągania rzeczy prosto. Formalnie graf to jest taka trójka. Jeśli byście mieli jakieś pytania, to oczywiście pytajcie. Graf to jest trójka V, E, E, F. F to będzie funkcja z E najczęściej liczby rzeczywiste. Zaraz wszystko sobie objaśnimy. I E jest podzbiorem V razy V. Czyli
Jeszcze raz ten system ankiet,
To znaczy, mamy, jasne, mamy, użytkownik odpowiada na pytanie E, a potem musi odpowiedzieć na pytanie B, potem na pytanie C. Tutaj się rozwidla zależnie od odpowiedzi na D i E.
Pytania są jednoznaczne, w sensie takie wybór.
Nie ma znaczenia. I tak zawsze będziemy iść według jakiegoś przepływu, do jakiegoś schematu. W szczególności może być tak, że jeżeli tutaj coś odpowiemy innego, to wracamy do C.
Okej.
Tak?
Aha, czyli takie standardowe. Okej.
Tak. V to jest zbiór wierzchołków. E to jest zbiór krawędzi, czyli edges i vertices. Tak?
Krawędzi w sensie ich długości, a wierzchołki w sensie ważne?
Nie, to informuje nas, nie, to jest zbiór pewnych obiektów matematycznych i wierzchołki, no to są po prostu, reprezentujemy je w postaci takich punktów, a krawędzie reprezentujemy w postaci połączeń.
Okej, ale nie to, że mierzymy jakąś.
Nie, to jest rzecz dodatkowa. I tak, każda krawędź łączy jeden albo dwa punkty. Jeżeli łączy jeden, to jest tak zwaną pętlą. Czyli jakby odnosi się sama do siebie. To jeszcze jest zapisane tutaj. To jest tak mocno formalnie zapisany warunek, że każda krawędź łączy dwa punkty albo ten sam wierzchołek. No i jakiś przykład sobie może narysujmy. Ja już narysowałem, ale narysujmy sobie jeszcze może jakiś przykład grafu. No to możemy mieć jakiś taki graf, właściwie tak naprawdę reprezentację grafu, bo formalnie graf i jego rysunek to troszkę co innego. Tutaj mamy jakiś taki graf sobie narysowaliśmy, nie? Ale możemy sobie narysować inny graf, gdzie sobie podpiszemy te wierzchołki nieco inaczej. W tym momencie już widzimy, że to powiązanie z połączeniami kolejowymi coś tam w sobie może mieć. Nikt nie zapytał jeszcze, po co jest ta trzecia funkcja, bo ja tutaj napisałem tę definicję i tam uwzględniłem jakąś taką trzecią funkcję na końcu.
Jest coś od krawędzi i jest jakiś R.
Tak, to jest, R to są liczby rzeczywiste. Ta funkcja każdej krawędzi przypisuje jakąś wagę. Jeżeli na przykład będziemy chcieli reprezentować wyznaczenie trasy, to chcemy mieć w jakiś sposób zapisane, ile czasu zajmuje przejechanie z punktu A do punktu B. No bo inaczej wyznaczenie trasy byłoby co najmniej trudne, żeby nie powiedzieć wręcz niemożliwe. I to nam daje sposób na zapisanie tego. Czyli to jest tak naprawdę funkcja, która każdej krawędzi przypisuje jakąś wagę. Jeżeli chcieli to tutaj zapisać, napisalibyśmy na przykład, że z A do B przejazd zajmuje na przykład 10 jednostek, albo kosztuje 10, albo cokolwiek innego. Prawda? Mając takie grafy, możemy sobie zadawać pewne typowe pytania. Tak? Na przykład, czy z A da się dojść do B? No tak, to takie bardzo Typowe pytanie, tak? Czyli jeśli mamy jakiś graf i bierzemy sobie pierwszy punkt i drugi punkt, czy jesteśmy w stanie między tymi punktami dojść? Tutaj jest oczywiście odpowiedź na to pytanie jest oczywista. W momencie, w którym te krawędzie były tak zwanymi krawędziami skierowanymi, czyli krawędziami, przez które możemy przejść tylko w jednym kierunku, no czasem trzeba się będzie troszeczkę natrudzić. Czy więc inaczej, czy istnieje taka ścieżka z A do B? Inne pytanie, czy mogę przez wszystkie krawędzie przejść raz? Dokładnie raz. No i to jakby, nie wiem, czy pamiętacie, były kiedyś takie zabawy, że się starało, nie wiem, był jakiś wzorzec i trzeba było narysować go bez odrywania długopisu od kartki. Albo jeżeli, nie wiem, mamy ploter, czyli takie narzędzie, które drukuje tylko proste kreski, jakby rysuje markerami, no to też czy to narzędzie jest w stanie coś takiego narysować bez odrywania pisaka. Analogicznie, czy mogę przejść przez wszystkie wierzchołki? Dokładnie raz. Tak? Te dwa pytania wydają się podobne, okaże się, że są bardzo różne. Innym typowym pytaniem, jak najtaniej to jechać z A do B. Czyli tak jak wycenialiśmy, sprawdzaliśmy te, wezmę najtaniej w cudzysłów, bo to nigdy nie wiadomo, co to dokładnie znaczy, z A do B. No to tak jak, nie wiem, Google Mapsy wyznaczają nam trasy. Kiedyś jeszcze były takie nawigacje samochodowe, w których można było wybrać, jak chcemy liczyć koszt trasy. Czy to właśnie, nie wiem, najładniejsza trasa, najtańsza, najszybsza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i takie mniej typowe zastosowania to, nie wiem, mamy listę przystanków jakąś i odległości między nimi i jaka trasa będzie wtedy najkrótsza, nie? Która przejdzie przez wszystkie te przystanki. Wszystkie te problemy możemy zredukować do grafu. I zaraz spojrzymy na taki najbardziej klasyczny przykład tego problemu. Czy ktoś ma pytania do tego, co tutaj jest naskrobane przeze mnie pracowicie? Jeśli nie, to ścieramy i piszemy w takim razie problem mostów królewieckich. Dobra. Coś, co nam będzie potrzebne. Nic nam nie będzie potrzebne.
Więc problem mostów królewieckich pochodzi od bardzo znanego matematyka Eulera. Królewieckich, bo mówimy tutaj o Królewcu, takiej miejscowości w Polsce. No i tam była sobie rzeka, na której były dwie wyspy, na których było parę mostów. Ja postaram się to narysować, ja nie umiem rysować, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, jak będzie bardzo brzydko, ale staram się jak umiem. Więc było tak, tutaj był jeden most, tutaj był drugi most, trzeci most, tutaj most, tutaj most, tutaj most i tutaj most. Wygląda jak jakiś kotek trochę, ale <laughs> nieważne. No i teraz chcę zadać jedno pytanie. Czy można przejść wszystkie mosty tak, aby każdym z nich przejść dokładnie raz? Można czy nie można? No to zaraz zobaczymy. Przejść.
Nie.
Zależy, skąd się zacznie w sumie. Pewnie.
Nie, nie można środkowy dwa razy.
Nie, nie zależy. Przejść dokładnie raz.
Nie, środkowy dwa razy.
Dobra, ja zepsuję trochę zabawę i powiem, że nie. A zaraz sobie zobaczymy dlaczego. W ogóle to możemy przerysować jako graf. I sobie spojrzymy, no to rzeczywiście jakby tutaj lista wyborów jest dosyć skończona. Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest i analogicznie jest tutaj. To jest taki graf. I rzeczywiście jak zobaczymy, to to jest ta wyspa, to są te lądy i to jest ta wyspa. Z tym powiązane są tak naprawdę dwa pytania, na które zaraz sobie zobaczymy, jak odpowiedzieć i poznamy bardzo prosty sposób w ogóle na odpowiedzenie na te pytania. Pierwsze pytanie, czy można rzeczywiście przejść wszystkie krawędzie dokładnie raz? Napiszę, czy przejść po prostu przez krawędzie raz. A drugie pytanie, troszkę bardziej tricky, czy można przejść przez wszystkie krawędzie raz i wrócić do punktu wyjścia? Tak? Czyli mówiąc inaczej, czy możemy zacząć z któregoś punktu, przejść wszystkie krawędzie i wrócić? Żeby odpowiedzieć na te pytania w sposób lepszy niż tylko popatrując sobie i łażąc tutaj paluchem po grafie, bo oczywiście możemy to robić i pewnie dla 4 wierzchołków nawet by nam się udało, ale dla 200 myślę, że byłoby co najmniej zabawnie. Będzie nam potrzebnych parę pojęć.
Ja będę raczej starał się nie wprowadzać zbyt dużej liczby pojęć. Tak.
Znaczy nawet dla czterech wierzchołków i tego grafu udowodnić, że nie, to nie jest takie trywialne zadanie. W sensie dosyć czasochłonne.
Tak, bez dowodu. <laughs> Znaczy, a propos dowodów, to może od razu powiem, raczej będę starał się unikać dowodów, które są techniczne i nieciekawe, takie, które niosą ze sobą walor dydaktyczny i są raczej dosyć krótkie. Myślę, że będziemy przytaczać.
Nie, chodziło mi tylko o to, że jakby, że tak, to łatwo dowieść, jeśli się da, ale dowieść, że jakby sprawdzić czy nie, jest dużo trudniej.
Mhm. No chyba, że się użyje twierdzenia pewnego, nie? O którym powiemy. Parę pojęć i te pojęcia wprowadzam tutaj dosyć istotnie. Jedno z nich szczególnie będzie bardzo istotne, bo jedno z nich się regularnie pojawia w naszej pracy i ono będzie bardzo ważne. Potrzebujemy tak naprawdę pojęcia marszruty, takiego typowo grafowego pojęcia. To jest jakieś przejście przez wierzchołki i krawędzie. Może nie jest jakoś szczególnie istotne, ale będzie nam potrzebne. Tutaj nic nie do dalszych. Tutaj nic nie mówimy o tym, czy te wierzchołki i krawędzie się powtarzają. Nie mówimy nic na temat kolejności, na temat tego, czy się duplikują, czy się nie duplikują. Nic. Z kolei droga to jest marszruta, gdy wszystkie wierzchołki są różne. Czyli już nakładamy pewne ograniczenie. Wszystkie wierzchołki różne.
Sorry.
Tak.
Czyli może być marszruta na przykład ABA, ale droga wtedy będzie AB, tak? W sensie idziemy najpierw z A do B, nie, ale w sensie o to, że marszruta jest taka, że najpierw idziemy z A do B, potem z powrotem do A, przy czym droga, którą pokonujemy według tej definicji, jest wtedy tylko od A do B, tak?
Inaczej, ABA nie będzie drogą. Mhm. Możemy, jak najbardziej. Nie. To są dwa różne pojęcia. Jedno to jest marszruta ABA i to jest rzeczywiście jakby marszruta, ale to nie jest droga.
W sensie krawędzią AB.
Jeśli chcemy z tego wydzielić drogę, oczywiście możemy wydzielić z tego drogę AB. Po prostu.
No, o to w sensie różnica między...
A możemy podzielić dwie drogi, A, B, a potem B, A?
Tak, jak najbardziej. Dwie osobne drogi oczywiście. Z tym jest oczywiście powiązane jeszcze jedno pojęcie ścieżki. One będą nam wszystkie potrzebne.
Jeszcze raz. Marszrutę przechodzimy przez wszystkie wierzchołki razem.
Nie, wszystkie wierzchołki są różne. Czyli żaden wierzchołek w drodze nie może się powtórzyć. Marszruta po prostu jakoś przechodzimy po grafie.
Okej, ale nie jest powiedziane, że mamy go całego przejść, tylko po prostu wybieramy sobie.
Dowolne, tak?
Ani w marszrucie, ani w drodze, ani...
Wszystko jedno. Ścieżka to jest marszruta, gdy krawędzie są różne.
No i na końcu pojęcie, które, jeśli macie zapamiętać dzisiaj jedną rzecz, to myślę, że to jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy, czyli cykl.
Znaczy ja się zastanawiam, jaki jest cel wprowadzania pojęć droga i ścieżka?
Bo są potrzebne do cyklu. Są potrzebne do tego, żeby wprowadzić to tutaj ważne pojęcie.
Czy ja, przepraszam, bo jeszcze tak dla jasności.
Aha.
Czy w takim razie ja dobrze rozumiem, że tak jak mówiłem, przy marszrucie ABA może być ścieżka jakby, która jest krawędzią AB, tu jest tam jedna ścieżka, ale dwie drogi, bo albo AB, albo BA, tak?
Tak. Spójrzmy, może narysujemy sobie na przykładzie. Na przykład przypuśćmy, że mamy taki grafik. Tak, i co? I może tak, i tak. Więc marszrutą będzie na przykład coś takiego i chodzenie w kółko bez końca, nie? I powiedzmy po czterech przejściach kończymy. To jest marszruta. Tak? Powtarzają się wierzchołki, powtarzają się krawędzie, nie szkodzi. Droga może być taka, ale już nie może wrócić. Prawda? Bo nam się powtórzy wierzchołek.
No.
No a ścieżka, no ścieżkę tutaj możemy narysować dotąd, ale już nie możemy przejść tutaj, bo nam się powtórzyła krawędź.
Mhm.
No nie? Dobra. Cykl to jest zamknięta droga z co najmniej trzema wierzchołkami. I to jest dosyć ważne pojęcie, bo co najmniej trzema wierzchołkami, które spełnia jeszcze pewną dodatkową cechę. Zamknięta, czyli wierzchołek startu jest taki sam jak wierzchołek końca. Czyli wracamy po prostu do początku.
Czy droga i ścieżka mogą być tożsame? Może być takie przejście.
W szczególnym wypadku tak. Jak najbardziej.
Każda droga jest marszrutą na przykład.
I każda ścieżka jest marszrutą.
I każda ścieżka, natomiast nie każda droga jest ścieżką, nie każda ścieżka jest drogą.
Ale czy to ta definicja cyklu, tak jak mówisz, że może być zamknięty, czyli końcowy i początkowy jest ten sam, to nie łamie tej definicji drogi, że nie mogą się powtarzać wierzchołki?
Ale mogą być.
To jest szczególny przypadek cyklu. Nie mogą powtarzać wszystkie inne. Pierwszy i końcowy jest po prostu tym samym. Cykl jest ważny. Cykl jest ważny, bo bardzo często w jakichś rozważaniach powtarza się pytanie, czy coś nie zawiera w sobie cykli, bo wtedy na przykład to jest trudne. Gdybyśmy mamy ten system ankiet, no to pytanie do klienta, czy ten system ankiet zawiera cykle, czy nie, jest fundamentalne i zmienia nam stopień złożoności zadania bardzo, tak? Bo
Czyli innymi słowy, ankieta może jakby... Ja dobrze rozumiem na przykład, że może być przypadek, kiedy ta ankieta nie będzie do końca użyteczna, ponieważ seria odpowiedzi zawsze będzie prowadziła w ten sam punkt i jakby osoba na przykład, nie wiem, nigdy nie wyjdzie z tego cyklu, w związku z czym jakby...
Wpadnie w pętlę.
Tak. I że w związku z tym na przykład ta ankieta jest jakby, nie wiem, ma tego, nie wiem, jakąś, jakby to powiedzieć, że to jest swoista wada.
Tak może być.
Bardziej chodzi o to, że czasem musisz zadać pytanie przed użytkownik, powiedzmy tutaj zadajesz tego pytanie, nie wiem, czy pijesz wódkę, czy pijesz alkohol, no nie? Zadajesz mu pytanie, a tutaj zadajesz pytanie,
Znany cykl. To stamtąd tylko jedna strzałka.
czy pijesz wódkę? Jeśli odpowie tak, to znaczy, że jest małym kłamczuszkiem i wracamy tutaj do tego pytania, żeby na nie odpowiedział jeszcze raz i daję mu szansę się poprawić, no nie? Ale to powoduje, że logika, której potrzebujemy zatrzymania, zachowania tej ankiety, zapisania w bazie i ogólnie obkodowania robi się dużo, dużo trudniejsza, bo musimy obsłużyć powroty jakby. No nie wiem, no jeżeli na przykład rozważamy na przykład połączenia kolejowe, tak jak o tym mówiłem jakiś czas temu, no to rzeczywiście jest tak, że wtedy cykle są niepożądane, bo jeżeli będziemy kazali komuś jechać z Warszawy do Krakowa, czyli będziemy mu kazali jechać powiedzmy Warszawa, Częstochowa, Częstochowa, Warszawa, Warszawa, Częstochowa, Częstochowa, nie wiem, Kielce, Kielce, Kraków, to nie jest dobra trasa, prawda? Chyba że dla ludzi, którzy lubią pociągi w sposób patologiczny.
Na Google Maps na przykład.
Tak, na Google Mapsach też, jeżeli wyznaczamy trasę, to oczekujemy, że ta trasa będzie trasą krótką, więc cykl jakby powoduje sztuczne
Te oczekiwania są weryfikowane następnie przez Google Maps.
wydłużenie.
Na przykład możesz pojechać prosto, albo możesz pojechać w prawo i jest półtorej godziny dłużej, bo robisz bardzo duże kółko i wjeżdżasz z powrotem na ten kawałek, w którym jedziesz. Wracałem z Berlina przedwczoraj, więc mam to na bieżąco.
Tak, no potrzebna jeszcze długość marszruty i stopień wierzchołka. Długość marszruty to liczba krawędzi w niej i to wydaje się bardzo intuicyjnym pojęciem, prawda? Czyli, że jeżeli przechodzimy tak i tak, no to długość to jest 2, bo przeszliśmy dwie krawędzie. No, długość, liczba krawędzi w niej i stopień wierzchołka to liczba krawędzi, która z niego wychodzi. Czyli tylko tyle, znowu dosyć proste pojęcie. Liczba krawędzi z niego wychodzących.
Och, szkoda, że nie ma slajdów, które mógłbyś postawić.
Mogę wam notatki zeskanować.
Ale wiesz, slajdy sobie tak przelecisz, nie? A nagranie też.
I tak naprawdę mamy to pytanie o mosty. I jeżeli rozważymy taką ścieżkę, która przez każdy z tych mostów, czyli przez każdą krawędź przejdzie raz, ale się nie zamknie, to nazwiemy to ścieżką Eulera. Jeżeli przejdzie przez wszystkie mosty i się zamknie, nazwiemy to cyklem Eulera. No i pytanie, które sobie chcemy zadać w tym momencie jest, czy da się to sprawdzić? Jak to sprawdzić? No i teraz tak, pytanie, jak sprawdzić, czy jest cykl Eulera?
Czyli taki graf wtedy nazwiemy eulerowskim, co nie jest chyba dla nikogo jakimś wielkim zaskoczeniem. No i tak, możemy to robić taką metodą brute force. I jak zaczniemy sobie szacować to taką złożoność z tego, no to tak naprawdę musimy w każdym wierzchołku musimy sprawdzić wszystkie wyjścia i prędzej lub później wylądujemy w czymś razy deg F1, razy deg F2. Jeśli przyjmiemy, że tych krawędzi jest n, to wylądujemy w czymś około rozmiaru ON silnia, tak szacując dosyć brutalnie. No oczywiście n silnia to jest zła złożoność, tutaj chyba nikt nie ma wątpliwości na ten temat. To będzie znaczyło, że powiedzmy dla dwóch krawędzi, dla trzech krawędzi będziemy musieli wykonać 6 operacji, ale dla pięciu krawędzi już 120, a potem będzie rosło jeszcze bardzo, bardzo, bardzo szybko, więc nic z tego ciekawego nie wyjdzie. A można zrobić prościej. Można zrobić korzystając z teorii grafów. Jakbyśmy trafili na tego typu problem, to zamiast właśnie robić to brute force'em, możemy sprawdzić jedną bardzo prostą rzecz. Odkrył jeden prosty sposób na sprawdzenie, czy graf jest eulerowski. Amazon go nienawidzi.
Pokaż.
I sposób jest bardzo prosty.
A, myślałam, że coś napisałeś.
Piszę właśnie. Spójny graf, spójny, to znaczy do każdego wierzchołka prowadzi co najmniej jedna krawędź, która nie jest pętlą. To nie byłby graf spójny. Tak? Dosyć.
Czyli jeszcze raz, do każdego...
Nie ma takiego wierzchołka, do którego nie prowadzi żadna krawędź. Nie ma wierzchołka, który jest oddzielony jakby od reszty grafu. Nie, dosyć proste.
A, okej.
Spójny graf niezorientowany, czyli jakby takie, w którym krawędzie są bez strzałek, czyli możemy po nich chodzić w dowolnym kierunku, jest grafem Eulera. Wtedy i tylko wtedy, o tym też sobie powiemy zresztą, co to znaczy, tylko już pewnie nie dzisiaj. Wtedy i tylko wtedy, gdy wszystkie jego wierzchołki,
Pytanie, czy ktoś nie wie, a ma pomysł. Czy nie ma czasu?
Ale czekaj.
możemy się chwilkę, wszystkie jego wierzchołki coś.
Czyli moment.
Mają tę samą liczbę wyjść? Nie. W sensie, że ma...
Ten sam stopień.
No właśnie, ten sam stopień, ale nie.
Albo różny stopień.
Ten sam czy różny?
Różny.
Ja bym... Albo albo.
Różny.
Dawaj różny, no. Różny brzmi.
Różne.
Wszystkie mają różny stopień, tak?
Różny brzmi prościej do udowodnienia.
Czyli to nie jest waszym zdaniem graf Eulera.
Dobra.
Nie.
A ja wam pokażę cykl.
One mają równy stopień.
Tak, mają równy stopień. Bo powiedzieli równy, czy powiedzieli różny? Bo już...
Równy.
A równy.
Powiedzieliśmy równy.
Jakbyście powiedzieli różny, też by nie było lepiej, więc to by nie było lepiej.
Czyli to samo.
Za to ten graf nie jest, ten graf jest. A żeby nie trzymać was w niepewności, wszystko wierzchołki są parzystego stopnia. I tylko tyle wystarczy. To jest warunek konieczny i dostateczny.
Jaki tyś jest cwany, cholera, no.
Ten graf nie jest. Zobaczcie, ten wierzchołek ma stopień 3, ten ma stopień 3, ten ma stopień 3, ten ma 5, to jest wybitnie
Każdy ma 3. Ten ma 5.
On jest bardzo nie jest.
bardzo nieeulerowski. Ten natomiast jest, bo każdy wierzchołek ma stopień 2. Nie będziemy tego dowodzić, bo dowód jest taki dosyć niemiły.
Ale za to intuicyjnie jak to doskonale wie dlaczego.
Intuicyjnie to super widać, bo jeżeli gdzieś wejdziemy, to musimy stamtąd wyjść. Jeżeli wejdziemy drugi raz, to musimy wyjść inną krawędzią, czyli tak naprawdę dwa razy liczba przejść musimy mieć krawędzi tam.
Inną krawędzią.
Prawda? Nieważne jaka jest ta liczba przejść, wynik będzie zawsze parzysty. I myślę, że na dzisiaj sobie w takim razie zakończymy, a następnym razem powiemy sobie, co to znaczy, że graf jest półeulerowski, czyli ma ścieżkę Eulera, jak to sprawdzić. I to sobie akurat udowodnimy, bo to ma fajny dowód.
O rany.
O, to dziękuję wam bardzo i sobie zaznaczę, gdzie skończyłem.
Dziękujemy.
Tu skończyłem.